Potęgi. Zachodzi następujący wzór. Logarytm przy podstawie a z x do n tej to jest n logarytmów przy podstawie a z x. Oznaczmy sobie, tak jak poprzednio, p to niech będzie logarytm w podstawie a z x. Czyli z definicji logarytmu to a podniesione do tej potęgi p da nam x. A do p to będzie x. I teraz podniesiemy obydwie strony tej równości do potęgi n. N tu może być dowolną liczbą rzeczywistą. Skoro zachodzi taka równość, to to podniesione do potęgi n i to podniesione do potęgi n też będzie równe. Teraz skorzystamy z własności potęgowania potęga potęgi. Wykładniki wtedy mnożymy. Czyli mamy a do potęgi p razy n, mnożymy, to jest x do potęgi n. Możemy sobie zmienić kolejność tych czynników, mnożenie jest przemienne i możemy napisać, że a do potęgi n razy p to jest x do n. I teraz skorzystamy z logarytmu. Zapiszemy taką równość w postaci logarytmu. Będziemy wtedy mieli logarytm przy podstawie a z x do n to jest p razy n albo n razy p. No i to się równa p, pamiętamy, to był logarytm przy podstawie a z x, czyli n razy p, n razy p to jest n razy logarytm przy podstawie a z x. No i teraz możemy, tu pisałam n, a mogę napisać inną literkę, na przykład b, może to n będzie się bardziej łączyło z naturalnymi, ale to b może być dowolną liczbą rzeczywistą, to n może być dowolną liczbą rzeczywistą. Dlatego zapiszę w tej postaci. No i jeszcze zapiszmy zastrzeżenia, żeby to miało wszystko sens. Wtedy otrzymamy twierdzenie o logarytmie potęgi.
Jeśli a i x to są liczby dodatnie oraz a jest różne od jeden, to dla dowolnego b rzeczywistego mamy logarytm przy podstawie a z x do b, to jest b razy logarytm przy podstawie a z x. Zapamiętaj to twierdzenie, jest to kolejny wzór bardzo ważny dotyczący logarytmów.